Historię samych bohaterów w nieco inny sposób. Rozwijać fabułę, czasami okradają w manga i anime.
Nie rozumiem.
Jeszcze raz.
Tak, bo ja też.
Nie rozumiem.
Nawet się nie zamyślałem, co się jakoś tak średnio pojąłem.
Po prostu rozwijają czasami ogólnie fabułę.
No tak, tak, rozwijałem czasem fabułę, a czasami
Manga oparta na...
Cicho ty, oni mają mówić.
o wątkach pominiętych, nie?
A.
Czasami po prostu mają twórcy swoich autorów na tego. Czasem nie.
Albo tylko te same postaci na przykład.
Tak.
Tak.
I już. Mamy taki przykład w Polsce, ale ja już nic nie mówię.
Jak chcesz powiedzieć?
Nie. Nie powiem.
Ha, ha. Ha, ha, ha.
Się nie gryziemy.
Ja wiem, ja wiem.
Z Naruto mamy Dojishina w Polsce, a Akatsuki na przykład.
Yondaime Hokage.
To czy nie są nie kopią. Twórcy potrafią się dodać coś specyficznego, różniącego się od nauk. Żeby nie być po prostu o plagiat. Jakiś. No, to mi łamie prawo autorskie, wychodząc, ale nie wszyscy autorzy się tego czepiają. Czasami to jest po prostu na rękę, żeby tylko...
Zwiększają popularność mangi.
Tak, bądź anime.
Tak. Bo dzisiaj nie spotkałem się nigdy z rodzinami anime.
Ale czasami są różne.
No dobra, są czasem, no ale dobra, dobra.
Co? Głośniej!
A o anime nie będziemy mówić, bo każdy wie, co to jest anime, nie?
Ale co powiedzieliście?
Myślę, że większość o tym nie wie.
Doji na niby?
Tak.
Ani że to jest taka, a nie inna. Osób jest tyle, ile jest.
Dobra, dalej, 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 dalej.
Głównie...
Co tam dalej? Jaki punkt?
W sumie zostaje... Na wymienienie.
Piąty punkt?
Piąty punkt był w razie jakiś był z w ogóle
A, dobra, okej, rozumiem. Które są
istnieją.
My tu jesteśmy!
zalegalizowane?
Halo?
Piąty punkt.
Miał być
Nic nie słyszymy.
O, kwiaty, super.
punkt miał skierowany do osób, które po raz pierwszy się z tym spotkają, lub też mają się byli rodzice, którzy chcieli dowiedzieć się czegoś więcej, że to nie są chińskie pornobajki, nie mity.
No to dlaczego to są mity i dlaczego to nie są pornobajki, no?
No to opowiedzcie, może ja też będę chciała prowadzić prelekcję.
Bo na razie słyszeliśmy hentai, yaoi, shonenai, yuri, same coś odwrotnie niż twierdzicie.
Są głównie mity polegają na tym, że Polacy, my, głównie wychodzimy na do innych kultur. Co jest nie polskie, czego nie znamy, tylko nie lubimy.
Pamiętajmy, że Japończycy mają inną kulturę, inne spojrzenie seksualność.
Tak. Chcieliśmy, żeby W pełni zmieniał Japończyka.
Nie tak jak Polskim krajem katolickim.
Ale jak to, że dla Japończyka jest normalne, że faceci wychodzą na ulicę, zaczynają w pracy tam się ruchać i tak dalej, i tak samo dziewczyny, i konie, i kwiaty, i takie inne.
Nie, mają inne podejście niż my.
No ale na przykład było pokazanie odcinek, który w normalnych porach
Co jest dla nich normalne, dla nas nie musi być normalne. Dnia.
nadawania programu telewizyjnego jest nocą, nie? A u nas wtedy nie było.
U nas by się doczepili, u nas było Radio Maryja, trwam, to chleb.
Bo tego nie puścili do pierwszej. Dobra, już.
I robię tak.
Dobra, już. Dalej.
Na rynku.
No ale przecież to jest niechrześcijańskie.
Tak, ale jakoś to przyszło we Francji i u nas to jest, ale jest tylko więcej niż u nas.
We Francji też jest cenzura, pamiętaj, nie?
Tak. Są we Francji są sklepy z mangą, anime, koszulkami, u nas to nie kupuje.
No jak to nie w kolporterze są?
Ale mało w porównaniu z tym, co jest w innych krajach. Konkretnie właśnie Francja. Tam możesz znaleźć sklep od góry do dołu, od lewa do doła, zrobiony gadżetami, mangami, a u nas znajdź taki sklep.
No dobra, założymy taki sklep.
Ale oprócz mang różni się też z rynkiem zbytu Francja i to chyba.
Tak, u nas to jeszcze raczkuje.
I dlatego Francja przeżywa teraz kryzys kościoła katolickiego. Jest tam najmniej osób uczestniczących we mszy świętej. A co można powiedzieć o Polsce? Że jeszcze się to tak nie rozrosło, dlatego mamy normalne społeczeństwo.
I niestety, ale jest część u nas osób ogląda Smoker'a. Co jest?
No ale to są skrajności. Ja już się dawno nie spotkałam z takim zdaniem, żeby ktoś mi powiedział, że interesuje się mangą, to jestem dziwna. To było 6 lat temu, a nie w 2009 roku.
Ale jednak...
Jesteś dziwna.
Teraz jak mówię koleżance na studiach, że ogląda, tam czytam mangi, oglądam anime, to ona stwierdza, że też sobie obejrzała coś tam i wcale jakoś nie ma czegoś takiego, że jestem zła i jestem szatanem.
Bo nie zależy na
Zboczona.
Jesteś szatanem.
osoby, które pod opiekę Radia Maria języka.
Dobra, nie.
A to są, które manga jest zło.
No ale przecież 80-letnie kobiety nie czytają mangi, no jak siedzą na kiblu czy coś.
No nie! Ale też takich bojówek, że powiem, Radia Maria należą pod osoby.
No dobra, już zostawmy te bojówki.
Ty jak ty wieku są, których się podrzucało od kleru. Że co jest japońskie, to jest złe, to jest hentai, to jest kurze, to jest...
No to co, to tak samo mogłyby obejrzeć teledysk Rammsteina i powiedzieć, że niemieckie to jest złe.
Tak! Po prostu im mniej wiemy,
Więc nie zgadzam się z tym, co mówisz teraz.
Ale czy to znaczy, że manga nie jest zła, ponieważ u nas mohery są nawiedzone i oni tylko twierdzą, że tam jest seks i to są pornobajki, czy nie ma tego seksu? Właśnie mówiliście, że jest.
po prostu też te mało te do wiadomości, że są też i mangi, i anime dla całych rodzin.
I przemoc.
Trzeba, żeby to, co tworzy...
Że co, że całe rodziny tam się pukają?
Nie!
Dobra, co wy z tym pytaniem, no.
Bez przesady, bez przesady. Ale też są anime dla... Są też anime familijne.
Jak mówiliśmy, są anime i mangi dla różnej grupy
Tak, są też dla rodzin, po prostu Ghibli.
Aktorka dała też...
To to, że ojciec się kąpał ze swoimi dwiema córkami, jedna miała 12, druga miała 13.
Mamy cię!
I co ty na to?
Inna kultura.
To jest inna kultura.
Kultura, która pozwala swojemu ojcu nago się kąpać ze swoimi dwiema córkami, które dorastają i zaczynają rozumieć pewne rzeczy.
Tak, u nich to jest normalne, u nas nie. Tylko...
To nie powinno być normalne.
Właśnie, właśnie.
Nie no, dla mnie to nie jest normalne, nie, bo jestem wychowany w kulturze europejskiej.
Ale mangi czytasz!
Ale mangi czytam, no.
No to coś jest nie tak.
Przyznam się.
No, z nami też nie tak w końcu to czytamy.
No ale mi się wydaje, że tu nie chodzi o to, kto jest jakiej kultury i jakiej wiary, tylko chodzi o to, że po prostu ludzie nie są uświadomieni.
Oglądamy.
Jedni mówią, o, oglądasz anime, ale jesteś coś tam nudny, weź, przecież to dla dzieci. A zapytasz go, na przykład dziewczyna, a oglądałaś, jak byłaś mała, Czarodziejki z Księżyca? No, oglądałam, fajne było. A ty wiesz, że to jest anime? No, tak?
Nie, powiem ci, że to jest amerykańska bajka, nie?
Lepiej. Sztuka Maja.
Sztuka Maja.
Najprostsze to jest anime.
Muminki.
O tym się nie mówi w ogóle.
Sztuka Maja to koprodukcja czesko-japońska.
Dla wielu osób właśnie Sztuka Maja to jest bajka czechosłowacka.
No, wiesz, zaliczana.
No to dlatego powinno się uświadamiać ludzi, a nie jakoś takich spychać na to, że nie wiem, że są podlegli Radiu Maryja albo że coś tam jeszcze innego.
Ale właśnie takie sobie ciężej jest przekonać do...
Ciężej jest do takich osób trafić.
Tak. Właśnie...
Znaczy, po pierwsze nie ma jak do nich trafić, bo żadna gazeta o zaletach mangi i anime nie napisze. I no, oprócz poza swoją babcią nie jestem w stanie przekonać randomowej babci w autobusie o tym, że manga jest spoko.
To jest w ogóle małe informacje o mandze i anime.
No może nie mało, ale nie może tak, jakbyśmy chcieli.
Ale...
No nie każdy po prostu chce po to sięgnąć.
Tak.
Niektórzy wolą żyć w swoim świecie i brać
To jest już oklepany temat, powtarzał się w telewizji, w gazetach tysiące razy.
Tak, TVN7. Biedne
TVN7?
tak,
Uwaga, TVN.
tak, tak, to z anime.
No to TVN, no.
To jest wielka pedofilia!
A to było...
To jest porno!
Ale w ogóle ostatnio wybuchło podobnie z tym samym kadrem, tak, w Ameryce.
W Ameryce. Tak, w Ameryce. W końcu kraj...
No właśnie, więc o czym tu mowa, jeśli chodzi o kultury, skoro w innych krajach też tak jest?
Nie, to jest kraj Ameryka to jest kraj purytański. Oni się do czegoś muszą przyjebać.
A u nas nie?
No też.
A w innych krajach nie?
Ale zależy. Od podejścia ludzi.
No już przestań.
Dzisiaj w Ameryce zapadła decyzja, że wszystkie mangi Dragon Balla w stanie Massachusetts zostaną wycofane ze wszystkich szkół podstawowych, ponieważ jedna matka zgłosiła w jednej szkole podstawowej, że jej syn wypożyczył z biblioteki Dragon Balla i jest tam przemoc i seks. I dzisiaj zapadła decyzja, że będą wycofane ze wszystkich szkół. Prawdopodobnie także niedługo z całych Stanów Zjednoczonych.
A jak kryzys, taki to przejdzie na nas.
Tak. W końcu my spłyniemy głównie z wschodu. Ameryka.
Co tym czyniemy głównie? Nie patrzymy, co jest u nas dobre, tylko małpujemy za Ameryką. Fast foody to fast
Od wielu lat, nie?
No ale nie wiem, czy to się tyczy mangi i anime.
foody. No nie, ale
Przecież u nas firmy te Waneko i tak dalej, oni mają tam Japończyków i oni nie nawiązują raczej współpracy z Ameryką, tylko z ludźmi, którzy to wydają, tak, w Japonii.
jakby powiedzieć, bardziej od końca lat 80., jak już ten mur runął, to głównie małpujemy wszystko z zachodu.
Przyszła taka moda na
Tak, na małpanie z zachodu. A co jest z innych krajów, jest złe.
Amerykę. No nie zawsze jest dobre, nie? Może jest złe, ale nie zawsze jest dobre, nie? Nie zawsze jest zrozumiałe.
Bo czasami nie chcemy zrozumieć w świecie. Bo i po co? Bo nam jest wygodnie, nie rozumieć.
No po prostu ten chleb mamy.
Tak.
Rozbierają nam ścianę.
To jest
Umrzemy tu!
Dobra. Coś jeszcze chcecie usłyszeć o magii anime?
No dopiero mamy 28 minut, więc tak.
Jeszcze!
Jeszcze? A, konkurs, dobra.
Czy będą tam konkurs?
Kto chce w konkursie uczestniczyć?
Ocenienia.
A jaka jest nagroda?
Plakat, niespodzianka.
Super! Lubię plakat.
Niespodzianka.
Dobra.
Ja.
To osoby chętne.